Witam Was gorąco w ten mroźny poranek. Słuchajcie, no nareszcie w końcu jest taka zima, jak powinna być. Znowu w śnieg, mróz, no tak powinno być w lutym, słuchajcie. I polecam Wam, jak najbardziej gorąco, polecam Wam spacery właśnie w takim okresie. Ja za chwileczkę też się zbieram, zaraz wyruszamy sobie w teren. Także super, super po prostu jest teraz tu na Wybrzeżu. No nie tylko na Wybrzeżu, ale i w całej Polsce po prostu teraz sypnęło śniegiem. Pięknie mrozi. Także takie mroźne, zdrowe pozdrowienia dla wszystkich. No i parę słów komentarza do tego, co ostatnio się wydarzyło. Ogólnie. Nie jestem zawodowym komentatorem, jednak nalegacie na to, żeby właśnie powiedzieć parę słów tak od siebie, jako zwykły, normalny prostaczek Dariusz Kwiecień, o sytuacji, która się dzieje. No cały czas uspokajam Was, jeżeli chodzi o sytuację tą epidemiologiczną. Od samego początku, od pierwszego dnia, od pierwszych filmów, jakie tylko nagrywałem, cały czas mówię Wam, że to jeszcze nie ten moment, że to jeszcze nie ten czas, że teraz to jest taka jakby próba, taka jakby próba generalna przed tym, co nadchodzi. I właśnie to się sprawdza. I teraz zwróćcie uwagę na retorykę ksero-kurduple dyrektora. Co on teraz właśnie opowiada. Mały kapral mówi nam teraz o nowej rzeczywistości, o wielkim otwarciu, o nowym otwarciu, o resecie. Przede wszystkim używa słowa reset i jeżeli główny człowiek, który pociąga za sznurki, ten, który mieni się takim ideologiem, którego przywództwo jest po prostu nieomylne, zaczyna używać słów takich, na które może pozwolić sobie taki szaleniec jak Dariusz Kwiecień. Wielkie otwarcie, reset i inne takie rzeczy. O co temu człowiekowi chodzi? Czym nas ten człowiek po prostu straszy? I teraz masa ludzi, którzy byli w jego otoczeniu, zaczynają na to patrzeć z wielkim dystansem. Co oznacza wielki reset? Co oznacza wielkie otwarcie? Co oznacza nowa rzeczywistość? Ja sobie mogę na takie słowa pozwolić, bo jestem powszechnie uważany za wariata. I mogę sobie tak po prostu bredzić, ale człowiek, który piastuje takie wysokie stanowisko i w ten sposób zaczyna mówić, do tego głowa Kościoła katolickiego używa podobnej retoryki. Politycy w wielu krajach w Europie też mówią o wielkim otwarciu, mówią o wielkim resecie, o tym, co nadchodzi. Czy właśnie chcą wykorzystać moment tego naszego rocznego zniewolenia do narzucenia nam nowych jakichś takich kanonów? Przypuszczam, że raczej nie. Tak jak już kiedyś powiedziałem, jesteśmy tylko ludźmi i jesteśmy w stanie zdupcyć każdą wielką ideę. I właśnie teraz to się stało. Macie czysty przykład ze szczepionkami, co się dzieje i po prostu totalna masakra. Kanclerz Austrii namawia do kupna rosyjskich szczepionek i chińskich. Europejskie troszeczkę są teraz niedostępne z powodu produkcji. Zwróćcie uwagę, jaki powstał chaos szczepielniczy. Mam w rodzinie kilka osób, 60-letnich, 70, no moja matka po 90. Słuchajcie, w tym totalnym chaosie ci ludzie zostali gdzieś pominięci, gdzieś zostali zgubieni i teraz jest nowa faza, nowy etap, szczepimy nauczycieli, szczepimy innych. I teraz zwróćcie uwagę, Podkreślam to, zwróćcie uwagę na ten totalny chaos, na to, co na początku ci piewcy właśnie tych wielkich takich teorii, że 5G nas zabije włącznie z tymi szczepionkami, że będziemy chipowani. Może to nastąpi w następnych dekadach. Ale na razie, słuchajcie, ten cały test, całe przedsięwzięcie nie wypaliło. Dlaczego? Czynnik ludzki. Patrzcie, co dzieje się teraz we Włoszech. Zwróćcie uwagę na Niemcy. Nord Stream 2, słuchajcie, nie zostanie przerwany. To podkreślam, że w momencie, kiedy dojdzie do finalizacji tego przedsięwzięcia, wszyscy będą niewolnikami. Cała Europa będzie na sznurku znowuż dwóch dyktatorów. A my, tak jak powiedziałem ostatnio, jesteśmy znowuż między młotem a młotem. Joe Biden, owszem, nie wycofuje, znaczy wycofuje, podważa, neguje te wszystkie rzeczy, które zrobił jego poprzednik i pierwsze co? Z powrotem wojska amerykańskie wracają do Europy, ale dokąd? Do Niemiec. I jak zwykle linia obrony zostaje na Odrze. I słuchajcie, tu nie trzeba być żadnym analitykiem, tu nie trzeba być żadnym politykiem, nie trzeba być żadnym człowiekiem o ścisłym umyśle, żeby przypuszczać, jakie konsekwencje tego będą dla nas. Kolejna sprawa. Właśnie to, co dzieje się z przyrodą. To, co teraz się dzieje. No, wczoraj nawet na Helu byliśmy na takim spotkaniu, kilka osób. Był człowiek, no, emerytowany glacjolog. Pracował, wyjeżdżał na bieguny. Tu u nas pracował w stacji Meteo w Gdańsku i on właśnie opowiada, słuchajcie, niesamowite rzeczy w związku z powstrzymaniem, słuchajcie, lotów samolotów przez rok czasu, że samoloty zostały uziemione. Kilkadziesiąt tysięcy lotów dziennie, tony odpadów z paliwa w powietrzu i zakłócenie mas powietrza, które się swobodnie przemieszczały. Teraz przez rok to zostało, słuchajcie, zatrzymane. I efekt? Pogoda zaczyna wracać na swoje rytmy, na swój rytm pogodowy. Przykładem tego może być teraz właśnie ten chłód naciągający ze wschodu. To są wszystko przypuszczenia, to nie są jakieś tam rzeczy, które możecie brać jako fakt, które powiedział Dariusz Kwiecień. To wszystko musicie sobie sami analizować, to musicie wszystko jeszcze sami sobie weryfikować. Tak każdą rzecz, którą wam podaję, sami musicie poddać weryfikacji. Kolejna sprawa, słuchajcie, książki. Ostrzegam was przed spekulantami. No nie może być tak, że książka, która kosztowała 4-6 zł, teraz jest po 180 zł. No to jest po prostu jakaś masakra. Przeczekać ten moment i za jakiś czas po prostu wrócić, znaleźć sobie na Allegro i te książki mają normalne ceny. Mam znajomych kilku antykwariuszy, którzy właśnie powiedzieli mi o tym, że dzwonią jakieś cwaniaczki, wykupują dany tytuł po 8-9 zł, czy tam po 10, a od razu na Allegro czy gdzieś tam ładują je po stówie. Nie kupujcie po zawyżonych cenach tych książek. Akcja takiego dodruku właśnie tej książki pod tytułem Te niemieckie obozy na niemieckie obozy zagłady na terenach Polski w latach 39-45. Słuchajcie, nie dojdzie do skutku. Nikt się tego nie podejmie, wydawnictwo powiedziało, że nie ma nawet takiej możliwości. Gdzieś indywidualnie można nabyć prawa do tej książki, indywidualnie ją po prostu wydać. No jak to jest formalnie związane, nie mam pojęcia. Jednak jest osoba z Wrocławia, która podjęła się tego zadania. Może uda się to w jakiś sposób legalny zrobić. I teraz wracając do tych opowieści właśnie z bunkrów tutaj na Wybrzeżu. Jest masa relacji świadków, którzy no znaczy świadków, ludzi, którzy opowiadają z racji jakiegoś tam ogniska latem czy wieczorem. Słuchajcie, najwięcej takich opowieści właśnie snutych słyszałem na spływach kajakowych, na różnego rodzaju właśnie takiej włóczędze z namiotem po Polsce, siedząc wieczorem przy ognisku. I tych opowieści, słuchajcie, właśnie są setki, a nawet i tysiące, w zależności od szerokości geograficznej, słuchajcie, naszego kraju, znajdziecie takie opowieści. I to nie są jakieś tam brednie wyssane na potrzeby chwili, tylko to są opowieści przekazywane praktycznie z pokolenia na pokolenie. To, co działo się, słuchajcie, w bunkrach. Nie wiem, czy macie możliwości dotrzeć do żołnierzy, którzy byli załogami takich obiektów. Opowiadają naprawdę niesamowite historie. To, co działo się na MRU w okresie powojennym, to, co działo się na jednej z najbardziej tajnych i najbardziej nowoczesnych stref zamkniętych, czyli na Helu w latach 53-80, słuchajcie, to są niesamowite opowieści. Nie wszyscy sobie zdają sprawę właśnie, że Hel w tamtym czasie przez 30 lat był najnowocześniejszą strefą zamkniętą w Polsce. Nie było bardziej tajnego ośrodka, mimo że tam pociągi wjeżdżały, no opowieści, historie właśnie ludzi, którzy tu mieszkają, są takie, że pociąg jak wjeżdżał na Hel, to miał zamalowane okna. Żołnierze, którzy przyjeżdżali, słuchajcie, na poligon, na Hel, nie wiedzieli, gdzie się znajdują. My z Ustki, jak przyjechaliśmy w 89 roku właśnie na poligon na Hel, to nawet nie mieliśmy zielonego pojęcia, że jesteśmy na Helu. Później wróciliśmy z powrotem do Ustki i dopiero żeśmy się dowiedzieli, że jesteśmy na poligonie właśnie w Ustce. Porozmawiajcie z rocznikami, które służyły właśnie w latach 80. No ja można powiedzieć, jestem ostatnim rocznikiem wcielonym za komunę i wyszliśmy już za dobrobytu wyszliśmy w innym właśnie ustroju politycznym. Także popytajcie starszych żołnierzy, jak było właśnie z tymi strefami tajnymi, jak było w okolicach Żagania, jak było pod Warszawą, jak było w Piasecznie, jak były strefy wydzielone właśnie w Bieszczadach, pozamykane, których chroniło wojsko. No prosty przykład, ja zaczynałem swoją przygodę z wojskiem w Gołdapi. No Gołdap, miejscowość malutka, zadupie totalne, żyła tylko i wyłącznie dzięki koszarom czerwonym i białym, szkole podoficerskiej, którą skończyłem, i jednostce rakietowej. Słuchajcie, tam w szczycie żołnierzy było przeszło 8 tysięcy, gdzie ludności lokalnej było chyba 1600 czy 1900 osób. Później Gołdap się rozrastał. Także to są takie strefy wydzielone, bagna, które były właśnie w okolicach Gołdapi, te bunkry, schrony, bomboskład, na którym niejednokrotnie pełniliśmy wartę, sobie był pełen takich opowieści, właśnie spotkanie z cyganką, które tam miałem. I teraz Dziwi mnie jedno, dlaczego przy budzie oczywiście wszyscy o tym opowiadają, a przed kamerą, w momencie kiedy trzeba byłoby odsłonić twarz, wszyscy milczą. No boją się szydery, boją się wyśmiania. Jednak po ostatniej mojej akcji, że zrobimy takie spotkanie właśnie w Riese, że usiądziemy przy ognisku, starzy mieszkańcy Głuszycy, słuchajcie, odnosi coraz większy echem się rozchodzi. Rozmawialiśmy teraz z Andrzejem z kanału Znaki. Słuchajcie, ze 30 osób chętnych już jest. Zrobimy takie sobie ognisko na skałce, jak tylko pogoda na to pozwoli, a może w przyszłym tygodniu albo za 2 tygodnie parę osób się zbierzemy, jak będzie taka pogoda jak teraz, że mróz i śnieg, no to tak samo by były takie bajania, słuchajcie, super. Jednak jest nas coraz więcej. Coraz więcej chcemy o tym rozmawiać, coraz więcej chcemy o tym mówić. Mamy już no nie tylko ja, bo ja zawsze miałem dosyć takiej komerchy, aczkolwiek brałem w tym udział i byłem w tym umoczony po uszy. Jednak teraz, słuchajcie, całkowicie patrzę na to zupełnie inaczej. Za wiedzę, za historię, za wiedzę historyczną nie można płacić. Bo jeżeli płacicie za to w jakikolwiek sposób, jesteście patronem, gdziekolwiek płacicie jakiemukolwiek autorowi, to płacicie za to, co chcecie usłyszeć. Nie słyszycie jakiejś tam obiektywnej historii, tylko to, co dla was zostanie przygotowane. Owszem, takie kanały muszą być, muszą być takie programy, one działają na wyobraźnię, one podsuwają wam różne obrazy, też sięgacie, mam nadzieję, po źródła historyczne i też zaczynacie po prostu swoją przygodę z historią. I to jest właśnie ten sposób. Ja wychodzę ostatnio z założenia już od kilku lat, że za to nie biorę żadnych pieniędzy. Jakoś sobie daję radę, jakoś się to kręci. Inni biorą za to kasiorę, no ja to ganię. Ja to po prostu neguję. Zawsze mi mówiono, Kwiecień nie robię, weź się za robotę, nie wałkuj ludzi. Słuchajcie, nie to, że wziąłem sobie to do serca, tylko zawsze miałem robotę i nie wałkowałem. Aczkolwiek może i wałkowałem. Ale dalej idąc, brnąc w ten temat. Spotkałem teraz człowieka, który prowadzi też kanał historyczny, który wreszcie chciał mnie pobić. Spotkaliśmy się przypadkowo w Gdańsku, wyzwał mnie totalnie, słuchajcie, że jak to może być, że on wydaje tam jakieś ciężkie pieniądze, żebrze, użył słowa żebrze, że oszukuje, że kłamie, żeby dostawać tylko pieniądze na prowadzenie kanału, a ja po prostu kręcę materiał jakimś tam tosterem czy czymś, czy kalkulatorem i jest taka oglądalność. No to takiemu człowiekowi nie wytłumaczę, skąd bierze się ta różnica. Jednak ta zawiść, ta zazdrość jest, była i będzie. To jest właśnie takie nasze podejście, takie... Doświadczyłem tego w swoim życiu bardzo wiele razy. W momencie, kiedy była ta na mnie taka największa nagonka, doświadczałem tego, można powiedzieć, codziennie. Udało mi się z tego jakoś wybrnąć, no i teraz tu ukłon w stronę grupy, która powstała, właśnie osób, które były tak negowane, które inaczej są ofiarami hejtu w internecie, to osoby stają na nogi, wychodzą, słuchajcie, jest to ciężka droga, żeby pozbyć się komputera i przede wszystkim pozbyć się Tego ducha netu, jak ja to nazywam, tego demona, żeby zacząć żyć normalnie, żeby otworzyć oczy rano, nie włączać komputera, nie brać telefon, tylko wyjrzeć przez okno i zobaczyć, jak wygląda przyroda. To jest bardzo ciężkie, jednak udaje się. Tu jest ukłony w stronę pani Małgorzaty, właśnie psycholog, która prowadzi tą grupę. No, nie chwaląc się, biorę w tym udział, no, mamy pewne sukcesy. Mamy pewne sukcesy, także można po prostu tym nie żyć. Nie zwracać uwagi przede wszystkim, tu jest taka moja uwaga w stronę młodych ludzi, którzy zakładają sobie jakieś tam kanały, gdzieś wrzucają jakieś zdjęcie i czekają tylko na lajki, polubienia i inne rzeczy. To nie to. To jest fałszywe, to jest fałszywy trop, jak to niektórzy mówią, fałszywa flaga. Nie patrzcie na to, to jest tylko świat, który naprawdę nie istnieje, to nie jest realny świat. Są próby zniszczenia komuś życia właśnie przez ten świat elektroniczny. Ja tego jestem czystym przykładem. Zamach bombowy, pedofilia, wszystkie inne rzeczy, które próbowano mi przyczepić. To się okazało wierutnym kłamstwem, wierutną bzdurą. Cały ten kilkuletni hejt okazał się wielkim kłamstwem. Ani słowa prawdy na mój temat, ani jednego. I się okazało, że teraz te osoby ponoszą daleko idące konsekwencje, jak oni to właśnie mówili. Kolejne sprawy sądowe i tu już karniaki. Ciężkie wyroki, także nie polecam. A z drugiej strony właśnie to jest taki przykład dla młodych osób, dla wszystkich osób, które padły ofiarą hejterów. Słuchaj, nie bójcie się tych ludzi. To są naprawdę kreatury, to są naprawdę jakieś takie malutkie pioneczki, które nie dorastają wam niejednokrotnie do pięt. Oni są mocni właśnie za monitorem, przeważnie to są osoby sfrustrowane, bezrobotne, bez jakiejkolwiek przyszłości i nadziei na jutro. Także naprawdę to jest taki mój apel do młodych ludzi. Nie bójcie się ich. Po prostu co z tego, że ktoś was zwyzwie w internecie. Nie każdy ogląda internet, nie każdy wchodzi na stronę i nie każdy z waszych sąsiadów wie, o kim ten człowiek pisze. Także jeżeli spotyka was coś takiego, z podniesionym czołem po prostu nawet nie czytajcie, nie kasujcie tych komentarzy, olewajcie to. I w ten sposób uda wam się z tego wyjść. A najważniejsze to jest po prostu świat ten internetowy, te Wunderwaffe, które ja nazywam, które zostało stworzone do ogłupienia i manipulowania masami, po prostu olać. Teraz na przykład sobota, niedziela, piątek, naprawdę na Helu, na Zatoka Pucka, Zatoka Gdańska spędziliśmy naprawdę super czas. Słuchajcie, i coś niesamowitego. Praktycznie poza mną nikt nie wyciągnął żadnego sprzętu do nagrywania. Tylko ja jako jedyny nagrałem dwa filmy. Telefony powyłączane, telefony w samochodzie i to było wszystko. I to jest coś niesamowitego, że słuchajcie, jedziemy na takie spotkanie 3 dni i zero tematu COVID-u, zero jakichś tam różnych tematów. Naprawdę, słuchajcie, można żyć. Można normalnie funkcjonować i można normalnie poza tym wszystkim żyć. Zero internetu i przede wszystkim zero wiadomości właśnie takich medialnych. I właśnie na początku zacząłem wam mówić o tej sytuacji, która się dzieje i cały czas będę to powtarzał. Na razie spokój i przygotowanie się do tego, co nadchodzi. A co nadchodzi? No Nie jestem prorokiem i na pewno nie jestem w stanie opisać tego, co nas spotka za kilka miesięcy. Od tego są rządzący, od tego są politycy. A co robią politycy? To oni teraz za wszelką cenę próbują się jakoś wybielić, próbują jakoś z twarzą wyjść z całej tej afery. Mi się zarzuca nieudolny, że jestem nieukiem, że jestem głupi, że w ogóle wszystko co naj. I taka jest prawda. Bo jestem niewykształconym, zwykłym robolem, który gdzieś tam sobie kłapie dziobem w internecie i ma jakiś tam posłuch. Ale jeżeli chodzi o ludzi na stanowiskach, ludzi, którzy biorą za nas odpowiedzialność, to wobec tych ludzi trzeba być krytycznym. Wobec ich słów. Już nie powiem o naszych dowodzących, tych, którzy po prostu z dnia na dzień zmieniają po prostu zdanie i rzucają nam inne frazesy. No i taki właśnie czysty przykład, ten chaos szczepionkowy, który teraz powstał. No po prostu tego już nikt nie ogarnia. Nikt nad tym nie panuje, słuchajcie, nad tym całym COVID-em tak samo już nikt nie panuje. Sprzeczne informacje z prawa, z lewa, z góry, z dołu, z boku, a my jako ludzie po prostu zostaliśmy ogłupieni, jednak nasz system właśnie taki przetrwania powoduje, że dajemy sobie z tym radę i tego wam właśnie po prostu życzę, żebyście mogli z uśmiechem na twarzy sobie rano wstać, spojrzeć za okno, powiedzieć, kurde, fajny, zarypisty dzień się budzi i dam radę. Nie życie takie z dnia na dzień, bo już nawet w tym całym chaosie można sobie planować, patrzeć do przodu. Także życzę wam czegoś takiego i z tym optymizmem. Idzie wiosna, słuchajcie, jest luty, za chwileczkę będzie marzec. Przyjdzie piękna wiosna. Będzie naprawdę super. I jestem pewny, że w tym roku staniemy na nogi, damy sobie radę, dalej będziemy normalnie funkcjonowali. I taki ten przekaz, ten paniczny, ta panika o końcu świata, ta retoryka właśnie rządzących, że oni nam zafundują teraz, bo już to jest w formie strachu. To, co teraz się dzieje, widziałem te przemówienie, słuchajcie, to jest w formie strachu, straszenia nas, nowa rzeczywistość, nowe otwarcie, reset. Używają takich słów. Być może, że PR-owcy im dają coś takiego, bo ludzie w internecie cały czas podsuwają takie słowa. Być może, że PR-owcy rządzącym podsuwają takie frazesy, slogany, żeby po prostu zadowolić ludzi, żeby ludzie po prostu słuchały słów, inaczej, że politycy zaczęli używać słów, które są zrozumiałe dla mas. Także być może o to chodzi. Jednak to, co jest właśnie w przepowiedniach, to, co jest zapisane, słuchajcie, się powoli spełnia. Świat metafizyczny. Polecam wam, tylko nie jakieś tam eksperymenty. Poczytaj na ten temat, co to jest. Poczytać o fascynacji nazistów, szczególnie wierchuszki nazistowskiej, właśnie spirytyzmem. To jest fascynujące, jednak nie można przekroczyć pewnej granicy. Kiedyś wam opowiadałem o grupach rekonstrukcyjnych. Owszem, można założyć mundur, ale po pewnym czasie ci młodzi ludzie przejęli ideologię. Dlatego wycofałem się, zerwałem kontakty z wieloma grupami rekonstrukcyjnymi. Fascynacja mundurem Wehrmachtu i mundurem Waffen-SS. To jest przerażające, słuchajcie, ci ludzie przejęli ideologię. Łącznie, razem zakładając mundury, żyjąc tym. Słuchajcie, teraz mamy takie niektóre, nie powiem, że wszystkie, bo znam też super grupy, które po prostu to odtwarzają, ale paru grupom się porąbało, po prostu poszli w nazizm. To jest przerażające i teraz tych młodych ludzi wyprostować, nie wiem, czy się uda, czy w jakikolwiek sposób się da ich wyprostować. I ta fascynacja właśnie niemieckością z okresu II wojny światowej. Wypieranie faktów tych historycznych, ich mordów, ich zbrodni, ich chęci wytarcia narodów słowiańskich, zminimalizowania nas tylko do populacji sług. Polak po wygranej wojnie przez Niemców miał tylko umieć liczyć do 100, umieć się podpisać i tylko służyć wygranym. Mieliśmy pełnić tylko i wyłącznie rolę sługusów. Mieliśmy być tylko i wyłącznie parobkami dla panów. Niemiecka rasa panów, słuchajcie, miała opanować Europę, a my mieliśmy być zredukowani. O tym trzeba pamiętać, to co chcieli nam właśnie zafundować i właśnie kombinaty śmierci, takie jak Auschwitz-Birkenau, miały temu służyć. Całe szczęście, że ta machina się rozleciała, bo nie daj Bóg, gdyby Niemcy wygrali 46, 47, lata 50., to by była zagłada. Holokaust nas wszystkich. Nie byłoby nas. Ci, którzy by przetrwali, mówiliby po niemiecku, nie po polsku. Także to zostawiam wam w waszej rozwadze i żebyście o tym zawsze pamiętali, że my po wygranej wojnie przez Niemców mieliśmy być tylko zredukowani do liczby 100 tysięcy, a naszą funkcją miało być tylko i wyłącznie służenie nowej rasie panów.